Już jedziemy. Jesteśmy gotowi, a jedziemy gdzie?
To ty.
Ja jadę skakać ze spadochronu. Tak jak ze spadochronem.
Spadochronem.
Tak jak obiecaliśmy wam w zeszłym tygodniu. To jest właśnie ten moment. Diorkowo jest podekscytowany, ale chyba tym, że wychodzimy na dwór, a nie tym, że będę skakał. <laughs> Dobra, idziemy. Diorek? No spadochrony lecą, no.
Co się dzieje?
Co? Jestem przed lotem. Już wszystko wiem. Yy, skaczę z, z pilotem bananem. Nie, z, z skoczkiem bananem.
To znaczy?
Już jestem. No tak się na taki mam ksywę.
No.
Już mam yy, założone wszystko. Muszę podpiąć nogi.
Jesteś pod słońce i cię nie widać chyba.
Najgorzej jest, stanę tu, żebym widział też samolot. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że jak się wyskakuje z tego samolotu, to trzeba wysunąć się do przodu, nogi zarzucić na samolot i wisieć już w powietrzu. I tyle. I się skoczy. A potem zaraz poprosi mnie mój kameraman, bo muszę nagrać wstęp mojego filmu. Więc tu nagrywam prywatnie, a będę miał jeszcze ekskluzyw wideo.
Piotrek, co będziesz dzisiaj z nami robił?
Będę dzisiaj skakał ze spadochronem.
Okej. Skąd pomysł na taki szalony skok?
Yy, no pomysł to może niekoniecznie mój, od, dostałem taki prezent na trzydzieste urodziny, więc jest co świętować. Co prawda były w zeszłym roku, a realizacja jest w tym.
Od rodzinki?
Pozdrawiam wszystkich moich znajomych, którzy tam czekają i mojego psa, który też tam się nie denerwuje i szczeka na wszystkie spadochrony. Chyba mu się nie spodobały one za bardzo.
Spokojnie, bo, bo się stresuję.
Więc tak. No, <laughs> dokładnie.
Stresuję się.
Dobra.
Dobra, pogoda dopisuje. Mam nadzieję, że uśmiech z nami będzie do samego końca.
Tak. Też mam taką nadzieję. Na razie nie jestem zestresowany, więc piąteczka i lecimy.
No. Piąteczka? Widzimy się na górze.
Dobra. Tak, zaraz tak poleciał.
Wróci zaraz.
Dobra.
Okej, ruszyliśmy. Machamy do kamereczki. Lecimy w górę.
Can you hear the voices calling? Longing for your dirty souls, the wolves are hauling. Can you hear the
Okej, połowa drogi za nami, dwa tysiące metrów. Jak widoki?
Świetne.
Lecimy wyżej?
No pewnie.
No lecimy na cztery.
for a second to push you to your limits, growing stronger, feeling better? Do you feel them? Can you hear them say?
Ja pierdzielę, ale czad! Jezus Maria.
Jest gitara, nie?
Ja pierdzielę. Strasznie zimno.
A to tylko przez chwilę.
Jezus,
Zaraz będzie tylko będzie cieplej.
Ja pierdzielę, jaki mamy kolor? Kolorowy to są! No i zajebiście.
Jesteśmy!
Uuu, witamy na ziemi. Jak się podobało?
Nie no, było spoko, oprócz tego, że było mi bardzo słabo, to jest okej.
Ściągaj sobie okularki.
Nie, już przy lądowaniu było mi przeszło. No,
Czyli na spadochronie tak wyszalałeś.
Ale generalnie, generalnie było zajebiście.
szaleliśmy, ale- Dużo powietrza, dużo emocji,
Chyba tak. O Jezu.
Ale skok fajny.
Ale było fajnie.
Nie, sam lot był zajebiście.
No i...
Jak ten spadochron już się otworzył, to tak jakoś nie wiem.
Dobra, to wstawaj.
Wstajemy sobie.
Nie gdzieś nam tandem pilota, bo mamy ich mało.
Uważaj na linki.
Okej.
Dobra, wstawaj, wstawaj, wstawaj. Poczuj znowu grunt pod nogami.
Już jest bezpiecznie. Piąteczka.
Tak. No dobra, Nie było wcale tak najgorzej.
Gratulacje.
Pokaż jeszcze, jak się podobało.
Jak było?
Super!
Ekstra.
O! Coś cię boli?
Czy trzeba R K O?
To nie na twoje nerwy.
Jesteś blady jak nie wiem.
Bo mi jest bardzo słabo.
Ojej.
Co ty mówisz?
A dziewkoło, dzień dobry, ty, ty, już nie lepiej. No, psinko malutkie, czekałeś. No, czekałeś.
Czekał.
No jestem. Jestem i już nie ma takich ekstremalnych historii. No.
Jezu, żyjesz?
Powiem tak. Samo to wypadnięcie i ten lot taki do kamerki. Zajebiście. Jak ten spadochron się otworzył. To też było spoko.
Szarpnęło.
Tyle po prostu tak mi się zrobiło słabo, że nie czułem nóg, nie czułem rąk.
Okej.
Nic nie widziałem prawie.
Okej.
Przy takiej mroczki. Potem już się zrobiło lepiej. Nie wiem, czy to chodziło o to, że ciśnienie jakieś inne, że tam jest w ogóle, wiesz, tak całkowicie inaczej.
No.
No tlenu nie ma też.
Okay. I tlen inny, no.
Mniej dużo.